Nic nie wiemy właściwie o tym autorze. W postaci te dwie scenki z próby medialnej mówią już bardzo dużo. Proszę mi powiedzieć, czy ten spektakl pańskim zdaniem jest odważny?
Pytanie koronne, nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy, jeśli chodzi, jeśli chodzi o odwagę.
Tak, specjalność zakładu.
Ja już <laughs> mówiliśmy wielokrotnie na temat odwagi, więc yy, jeśli zdefiniujemy słowo odważny, to znaczy on jest niekomfortowy, bo myślę, niezależnie od tego, czy będziemy odbiorcą lewicy, prawicy, to, to myślę, że usłyszymy te rzeczy, które również nas w jakiś tam sposób dotkną. To po pierwsze, ale nie jest to dotykanie na poziomie przekroczeniowym, myślę, także raczej mówimy o pewnych rzeczach, czy o świecie, który zapędził się w, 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 w ślepy zaułek, a nasi bohaterowie szukają dla siebie czy dla świata jakichś tam rozwiązań. Tak? I tyle.
Z tego
To, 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 nie, to, to jest też robione w takim, um, znaczy to nie chodzi o język, bo, bo, bo groteska też może być jakoś tam odważna, tak? Natomiast um,
to mi chodzi o to, bo najłatwiej naśmiewać się z Trumpa, z Koreańczyków i tam z jakichś innych szalonych ludzi, a trudniej, a trudniej, a trudniej po prostu powiedzieć, że w, no, spieprzyliśmy to, że daliśmy ciała, że w, nie wystarczy, w kontekście krajowym nie wystarczyła ciepła woda w kranie, coś przeoczyliśmy.
nie, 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 to tak, no to właśnie to.
I żeby wyjść z tej bańki, bo my cały czas jesteśmy w tym przeświadczeniu, mówię o pewnym myśleniu społeczno-politycznym, że jesteśmy najlepsi, PiS nas tylko ukarał na chwilę i tak dalej, a trzeba teraz walczyć i bo to, bo tam. Mnie brakuje cały czas tej autorefleksji, że coś zostało schrzanione i jak to się powie, to od tego momentu można ruszyć, żeby budować dalej.
Tak, ale no nie, nie wiem, czy, czy chcemy teraz rozmawiać na tematy polsko-polskie, tak? To znaczy, no, słyszał pan zapewne e, konferencję prasową, w której Donald Tusk przyznał się do tego, że błąd popełnił, wprowadzając e, wcześniejsze emerytury i nikt nie ma w tej chwili wątpliwości, że e, ludzie pracują dłużej, czy że powinni dłużej pracować. Natomiast ze względów politycznych nazywamy to błędem, tak? No, na tym to polega, że, że no, robimy to wbrew woli ludzi, tak? Albo znakomitej jej większości. Tak? I tyle. No, na, na to, znaczy uprawianie polityki jest czymś innym, natomiast to jest spektakl o tym, że nawet jeśli uprawiamy tę politykę, tak, to nasze możliwości zmiany, a ta inercja, że tak powiem, czy jak niektórzy nazywają to impasywizmem, jest dość poważna, dość poważnym problemem w, w życiu publicznym, tak, w życiu e, No nie tylko po polskim, tak, ale, ale myślę w każdym, że tak powiem, kraju nieautorytarnym jest to trudne. No.
No tak, no za dobrze było. Nie wiem, czy przestrzeliłem, ale wydawało mi się, że pani Baka bardzo przypomina Olgę Tokarczuk.
Przypomina trochę tak, z powodu włosów. No.
No tak, ale też kurtka z, z a, a, anarchistycznym raczej koresponduje z jej poglądami na w, całokształt. Tutaj jest dużo, przynajmniej w opisie jest podane, że to jest hybryda gatunkowa, prawda?
No będziemy tak. Jest, to jest trudny tekst z różnych powodów, przede wszystkim dlatego, że no pomysł na stand-up jest, znaczy monologi, stand-upy, no jak sobie tam to powiemy, jedna bohaterka, czyli Heidi Klum, mówi, że jest stand-uperką, natomiast pozostali raczej nie używają takich sposobów, ale no, no chodzi też o to, że, że, że te wszystkie osoby, które się tu pojawiają, no próbujemy zrobić z tego jednak też spektakl, te, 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 te światy gdzieś tam się trochę przenikają i, i próbujemy to macerować. No.
Mi się tak trochę to kojarzyło, tak wie pan, pożar w burdelu International.
Tak. Eee,
No takie luźne, tak.
to znaczy nie do końca chyba taki będzie, bo, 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 bo no ten balans próbujemy zachować. To znaczy oczywiście yy, mówiąc o tym, że nie wiem, jak niektóre rzeczy zostaną odebrane przez takich czy innych zwolenników, to no zwłaszcza no, gdy mówimy o demokracji, o tym, co się dzieje, tak, bo te mechanizmy są jakieś takie yy, niby znane, ale też yy, już nie, nie zabezpieczone, że tak powiem, tak bardzo, że, że, że nas nie poruszają.
Słabo stosowane.
No tak, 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 no to no wszystko, no nie chcę tego zdradzać oczywiście, tak, ale to, to jakoś tam jest.
Mamy wyjść.
Ka- każdy, każdy ma, ma szansę. To znaczy, tu jest wbrew pozorom po stronie autora bardzo ważny gest, yy, bardzo odważny gest, jeśli o tym mówimy, czyli o takim geście yy, spróbujcie coś, to znaczy gest, nazwijmy to interaktywny, yy, który, yy, który jesteśmy ciekawi, jak, jak zafunkcjonuje, tak? Bo to nie jest oczywiste. No i, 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 i ta zabawa, no, no zobaczcie, czy ten ból teatralny jest bólem prawdziwym, czy nie. No. Mhm.
Nie, tak pytałem się o te porządki, wie pan, bo tutaj, jeśli chodzi o porządki walutowe, mamy dwa, prawda? Czyli walutę amerykańską i polską. Jacy, jak widzowie mają wyjść z tego z czym? Z tak zwanym wkurwem, chęcią działania, mocną refleksją, że koniec, naprawdę trzeba coś zrobić, czy po prostu mają się tylko świetnie bawić?
Znaczy raczej z refleksją, tak? Bo, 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 bo my, będąc widzami, będąc członkami społeczeństwa, bierzemy udział w pewnej grze, którą, z której sobie nie zawsze zdajemy sprawę, tak? I to na różne sposoby teatr mówi nam od lat, tak? I kultura czy, czy sztuka. E, natomiast e, mm, chciałbym, żeby była re- refleksja. Jest pewnie no, wkurzenie nie jest dlatego, że wiele osób pojawiających się tutaj nas trochę nie dotyka, tak? Są znane nam z telewizora, z, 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 z mediów, natomiast i są na tyle abstrakcyjne, że nie, nie dotykają, tak?
No, są tak fikcyjne dla nas, że tak.
Natomiast myślę, że, że no, udaje nam się tutaj też wejść na taki grunt, który jest gdzieś nam bliski, a też no, nawet jeśli widzimy te osoby, to widzimy, że mówimy też o, o kondycji świata, no i to nie jest takie pozytywne. No. Znaczy nie jest to diagnoza, <laughs> która budzi, że tak powiem, ra, radość, ra, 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 radość i mówimy, że nic się nie stało.
Śmiech przez łzę, mówiąc najkrócej, tak?
To znaczy to widzimy, że skutki są opłakane. No. Mhm. A też jesteśmy do siebie jakoś bardzo do siebie podobni, tak? To znaczy my ciągle nam się wydaje, że my się czymś tam różnimy i tak dalej, pływamy na tej naszej tutaj planecie i, i ta Ziemia jest e, ziemią, no, za którą powinniśmy wziąć jakąś odpowiedzialność. Tak? Mhm.